Uuu, cóż ja widzę? Gość specjalny już na miejscu? Jeszcze przede mną? Dobry wieczór, kochane dzieci. Cóż mam teraz zrobić? Obudzić tą piękność? Przecież jest czas na czytanie bajeczki. O!
Przysnęłam, Aniu.
Budzi się! Witaj, witaj, piękna królewno. Z jakiej ty jesteś bajeczki?
Jestem śpiącą królewną, Aniu.
Śpiącą królewną. Przywitaj się z naszymi dziećmi.
Witam dzieci.
Usiądź, kochana. Akurat zdążyłaś na bajeczkę. A cóż to się stało, że przysnęłaś? Pewnie taką daleką drogę do mnie miałaś.
Tak.
No widzisz, kochana, posłuchaj. Dzisiaj będzie bajeczka o czarodziejskich imionach. A czemu czarodziejskie, to za chwilę się wszyscy dowiemy. Dawno, dawno temu żyli trzej bracia, którym rodzice państwo uprzejmi nadali imiona. Proszę, dziękuję, przepraszam. Cała rodzinka wiodła szczęśliwe życie w kulturalnym Małpim Królestwie, gdzie panowała królowa miłościwa i król łaskawy. Bracia rośli, dojrzewali, aż pewnego dnia zapragnęli poznać świat. Rodzice, państwo uprzejmi, wyposażyli swoje dzieci we wszystko, co niezbędne na długą drogę i pożegnali, mówiąc: pamiętajcie, kochane dzieci, że macie czarodziejskie imiona. Bracia nie bardzo zrozumieli, o co rodzicom chodziło. Jednak z radością i ciekawością wyruszyli w podróż. Chcieli poznawać inne kraje oraz zawierać nowe znajomości. Z ochotą poszli w nieznany dotąd świat. Lekko i łatwo i przyjemnie podróżowało im się przez kulturalne królestwo małp. Napotykane zwierzęta uśmiechały się, pozdrawiały ich, spieszyły z pomocą. Bracia myśleli, że tak wygląda cały świat. Jakież było ich zaskoczenie, gdy opuścili granice królestwa kulturalnego i zobaczyli, że prawdziwe życie wcale nie jest takie łatwe. Weszli do królestwa dzikich. Mijali góry, łąki i lasy, aż dotarli do szerokiej rzeki. Szli, szli wzdłuż jej brzegu, ale nigdzie nie widać było żadnego mostu. Nie mogli przedostać się na drugą stronę. Najstarszy brat przypomniał sobie, co mówili rodzice. Stanął nad brzegiem i powiedział: Droga rzeko, to ja, twój przyjaciel. Proszę, czy mogłabyś pozwolić nam przejść na drugą stronę? Rzeka zaszumiała, wzburzyła fale i nagle przed oczami młodych małpiszonków ukazał się most, który pozwolił im niemal bez zmoczenia stóp przekroczyć wodę. Młodzi z wdzięcznością się pokłonili i udali w dalszą drogę, podziwiając ciekawy świat. Nagle przy małej chatce z czerwonym daszkiem zobaczyli kłócące się dzieci. Chłopcy krzyczeli do siebie, wymachiwali rękoma, jakby chcieli się pobić. Większy krzyczał: To twoja wina, że nasze żółwie uciekły. Po co zostawiłeś im otwartą furtkę? Już, już zaczynało się robić groźnie, gdy średni małpiszon stanął obok nich i przedstawił się. Nazywam się Przepraszam. Miło mi was poznać. Młodszy z kłócących się chłopców zapytał: Czyżbym usłyszał słowo przepraszam? Jego brat, słysząc słowo, na które czekał, odwarknął. Ach, czekałem, aż usłyszę od ciebie to słowo przepraszam. Dlaczego trwało to aż tak długo? Młodszy nie bardzo rozumiał, o co bratu chodzi i zaskoczony powtarzał tylko: Przepraszam, przepraszam, naprawdę przepraszam. I obserwował, jak jego brat staje się coraz pogodniejszy. Aż w końcu całkiem uspokojony odpowiedział: No dobra, każdemu zdarzają się błędy. To żółwik na zgodę. Bracia zostali zaproszeni przez nowo poznanych kolegów do ich domu. Spożyli razem smakowity posiłek. Odpoczęli i wyruszyli w dalszą drogę. Jeżdżąc, przypomnieli sobie słowa mamy, która od dziecka im powtarzała: Macie na co dzień jeść tak, jakbyście jedli u ludzi. Bo jak kiedyś będziecie rzeczywiście jedli u ludzi, to będziecie czuli się jak w domu. Teraz właśnie przyda wam się ta lekcja. Szli długo, a z daleka na wzgórzu, przy ogromnym zamczysku, zobaczyli jakieś wielkie poruszenie. Zbliżywszy się, ujrzeli przy zamkowej grocie ogrodzenie utworzone z potężnych lwów. Koło nich, w otoczeniu swojej świty, dostojnym krokiem przechadzał się najprawdopodobniej władca tego królestwa. Zdenerwowany głosem tłumaczył coś jednemu ze swoich podwładnych. Gdy bracia podeszli bliżej, usłyszeli, co się stało. Okazało się, że w grocie mieści się skarbiec potężnego królestwa. Osoba, która towarzyszyła królowi, był nim główny skarbnik. I on był zobowiązany do codziennego wymyślania i kodowania nowych haseł.
które otwierały i zamykały jaskinie. Tydzień temu zdarzyło się nieszczęście. Ogromny orzech kokosowy, spadając z palmy, uderzył w głowę przechodzącego obok skarbnika, co wywołało u niego zanik pamięci. Od tego czasu skarbiec pozostawał otwarty. Wypróbowano już wiele haseł. Służba donosiła kolejne słowniki, dostarczając wciąż nowych słów, które mogłyby go zamknąć. Niestety nie przynosiło to oczekiwanego efektu. Teraz bezpieczeństwa królewskiego skarbca przez dzień i noc strzegło ogrodzenie utworzone z królów zwierząt. Bracia podeszli do władcy i jak zwykle, bo byli kulturalni, przedstawili się. Tym razem jako pierwszy wymówił swoje imię najmłodszy z nich. Jestem, dziękuję. Miło poznać waszą wysokość. I nagle olbrzymi głaz zamykający pieczarę drgnął, a następnie powoli zaczął opadać. Słowo dziękuję było bowiem hasłem, które go uruchomił. Król bardzo się ucieszył i hojnie wynagrodził swoich gości. Przed ich odejściem wyprawiono na cześć małpiszonów bananową ucztę. Bracia długo jeszcze wędrowali, pomagając potrzebującym i zamieniając krainy dzikich na coraz większą krainę uprzejmych. Aż pewnego dnia, wzbogaceni wspomnieniami i doświadczeniami z podróży, wrócili do swojego ukochanego małpiego królestwa. Czekali tam na nich z utęsknieniem rodzice. Wszyscy z radością rzucili się sobie w ramiona. Młode małpiszonki opowiedziały mamie i tacie o swoich przygodach i dodały, że dzięki temu, co ich spotkało w podróży, rozumieją teraz, dlaczego rodzice uważali, że nadali im czarodziejskie imiona. Widzicie, dzieci, te imiona miały bardzo wielką moc. I to już koniec bajeczki, nasze kochane dzieci. Życzymy Wam miłego wieczoru, kolorowych snów i do zobaczenia za tydzień w czwartek. Pożegnamy się, śpiąca królewno, bo masz daleką drogę do przebycia. Do zobaczenia, pa pa!